To, co, to, co dał nam świat, to odeszło z biegiem lat. Cóż wart jest dziś niewczesny żal, że los wziął to, co dał? To, co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Cóż wart jest dziś niewczesny żal, że los wziął to, co dał. Dziś, gdy stoimy przy trumnie wielkiego piosenkarza, barwnego artysty, kolorowego trubadura i polskiego Elvisa Presleya, człowieka, który był legendą już za życia Krzysztofa Krawczyka, znowu przypominamy sobie o nieuchronności śmierci. W każdej sekundzie, również w tej chwili, ktoś na świecie wydaje swój ostatni oddech. Ale śmierć jest częścią życia, powtarzał bohater filmu Forrest Gump. Tak, śmierć jest częścią życia. Dlatego, choć nasze serca napełnia dziś ludzki smutek, to jako chrześcijanie jesteśmy pewni, że życie naszego przyjaciela Krzysztofa nie skończyło się. Ono się tylko zmieniło i zyskało wieczny wymiar. Przecież był on człowiekiem wielkiej wiary, a dla ludzi wierzących w Chrystusa śmierć nie jest tragicznym końcem ani zupełnym unicestwieniem. Człowiek, który przez chrzest złączył się z Chrystusem, uczestniczy w Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Dlatego po zakończeniu życia na ziemi nie przestaje istnieć. Wiedział o tym nasz brat Krzysztof, który odszedł pojednany z Bogiem w sakramencie pokuty i w stanie łaski uświęcającej. W Ewangelii odnajdujemy słowa Pana Jezusa: kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I dziś już gdzieś na niebiańskiej scenie Krzysio śpiewa dla nas. Świat nasz kruchy był, jak cień na szkle, jak nadzieja, która moment trwa. Dziś jej obraz widzę jak przez mgłę, która dzieli i oddala nas.
Słowa starotestamentowej pieśni na pieśniani mówią, jak śmierć jest potężna, tylko miłość. Dziś dziękujemy Ci, Krzysztofie, za tą miłość do żony Ewy, do syna Krzysztofa, brata Andrzeja, córek i wszystkich najbliższych. Dziękujemy Ci za wszystko i przepraszamy, mówiąc za warszawskim poetem, poetą, księdzem Janem Twardowskim, słowami wiersza żal. Żal, że się za mało kochało, że się myślało o sobie, że się już nie zdążyło. Choćby się teraz pobie